I witam, witam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Dzień dobry krypto. Dzisiaj mam wiadomości na szóstego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli kolejna porcja wiadomości na sobotę. Nie ma ich dużo, bo jest weekend. Jeżeli usłyszycie hałasy, to gdzieś tutaj się odbywa remont. Nie wiem, czy czasami Kamil z Encyklopedii Kryptowalut nie osiadł się tuż za ścianą i po prostu nie wali tym młotem, bo naprawdę się dzieje. Także jeżeli usłyszycie odkurzacz, cokolwiek z boku, no to tak po prostu jest w tym przypadku. Tak naprawdę remont odbywa się w tym domu, <laughs> także, ale dobra, przestrzegam, w razie W nie regulujcie odbiorników, nic się nie dzieje z waszym sprzętem, tylko coś tutaj się dzieje, powiedzmy, na bazie. Przejdźmy może do kryptowalut, zobaczmy, co się dzieje na CoinGecko. Mamy bitcoina w granicach pięćdziesięciu tysięcy dolarów, nadal czterdzieści osiem tysięcy czterysta sześćdziesiąt siedem, dwa przecinek sześć procent w górę w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Projekty, które sobie najlepiej poradziły, to jest Holo dwadzieścia sześć przecinek siedem, Bancor Network Token dziewiętnaście przecinek cztery, Swissborg szesnaście przecinek sześć, czyli standardowo już jak Bitcoin powiedzmy gdzieś tam się trzyma jakiejś granicy w miarę normalnej, nie ma jakichś konkretnych spadków, no to wtedy alty od razu się uruchamiają z dwucyfrowymi wzrostami. Projekty, które sobie gorzej poradziły, a są na pewno takie, to jest Flow minus piętnaście przecinek siedem, Chiliz minus piętnaście przecinek cztery i Theta Network minus osiem i pół procent. Jack Dorsey sprzedaje swój pierwszy tweet jako N F T. Prezes Twittera Jack Dorsey wystawia na aukcję certyfikat N F T swojego pierwszego tweeta. W chwili druku najwyższa oferta wynosiła ponad dwieście dziewięćdziesiąt cztery tysiące dolarów, więc już mamy wyższe oferty. Zaraz powiemy kto. Dajcie znać, czy wiecie, kto mógł dać ze świata krypto wyższą ofertę niż dotychczasowa. Podam powiedzmy trzy przykłady. Jak myślicie, czy to mógł być Warren Buffett? Dobra, żartowałem, on nie jest ze świata krypto, ale czy to mógł być oczywiście Michael Saylor, czy może Justin Sun, a może Charlie Lee? Jak myślicie? To jest podstępne pytanie, ale zaraz do tego przejdziemy, żeby wam uruchomić tutaj pewne zwoje gdzieś tam w głowie i dajcie znać, jak myślicie, kto z tej listy trzech osób właśnie dał większą kwotę, a grafika i przedmioty kolekcjonerskie N F T zyskują popularność w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Czyli tak naprawdę mamy prezesa Twittera, który wystawił do sprzedaży podpisany certyfikat cyfrowy swojego pierwszego tweeta. N F T stały się elementem ostatniej hossy, tej z dwa tysiące osiemnastego siedemnastego roku, ale wiemy, że od czasu CryptoKitties Może niekoniecznie były tutaj wśród nas, ale chyba wszyscy pamiętamy tą technologię od CryptoKitties, która zaczęła się no, w dwa tysiące osiemnastym roku, zapchała też Ethereum przy okazji. No i teraz mamy powrót, gdzie już tutaj obecna popularność dała też nowe tchnienie w N F T. Na przykład muzycy postrzegają N F T jako sposób zarówno na dotarcie do fanów, jak i zachowanie większej kontroli nad swoimi wydawnictwami. Eliminując pośredników i włączając cyfrowy odcisk palca, umieszczając muzykę na blockchain, mogą zwiększyć zyski i kontrolę artystyczną, jednocześnie minimalizując niektóre formy piractwa. Dlatego N F T na przykład w ten sposób może być wykorzystywane. I wróćmy teraz do osoby, która zaproponowała pół miliona dolarów za ten N F T od Jacka Dorseya jako pierwszego opublikowanego tweeta. Więc czy zgadliście? Justin Sun, czyli widzimy, że reklama w pełni, można tutaj powiedzieć, tak jak z Warrenem Buffettem Lunch. Tu widzimy, że idzie w zaparte, żeby wykupić tego N F T od samego Jacka. I nawet odpisał tutaj, ja podaję pół miliona jako moją ofertę na to N F T. A co myśli sam Charlie Lee o N F T? N F T są jak I C O z dwa tysiące siedemnastego roku albo altcoiny w dwa tysiące trzynastym. Cytuję, że N F T są łatwe do stworzenia, proste i wprowadzają nowych ludzi do kryptowalut. Charlie Lee wskazał następnie, że N F T jest cyfrowym certyfikatem przedmiotu kolekcjonerskiego. Rynek N F T jest szczególnie zainteresowany miliarderem, inwestorem Markiem Cubanem, a globalna liczba wyszukiwań N F T w Google również gwałtownie wzrosła. Dalej cytujemy Charlie Lee, częścią wartości posiadania przedmiotu kolekcjonerskiego jest prestiż, który polega na tym, że mogę powiedzieć, że to tylko ja jestem jego właścicielem i mogę go wyświetlać. I nikt inny na świecie nie może tego zrobić. N F T redukuje tą wartość tylko do mojej osoby i może wyświetlić certyfikat autentyczności. Więc widzimy, że Charlie Lee jest jak najbardziej za oczywiście N F T. A to samo mamy też rynek N F T. Zobaczcie, jak tutaj się kształtuje na Google Trends. Jeżeli ktoś wpisuje N F T, no to w ostatnim czasie widzimy, że jest wzrost zapytań na Google. Gdzie to jest dwanaście miesięcy? Jeszcze by trzeba tutaj sprawdzić pięć lat. E, a sprawdźmy bardzo szybko. pięć lat też nie kształtuje się zupełnie inaczej, bo ostatnio tylko słyszymy o tym N F T, nawet w dwa tysiące siedemnastym roku. Zobaczcie, CryptoKitties bardziej jakbyśmy chyba wpisali. Dokładnie, wtedy byśmy mieli tylko w dwa tysiące siedemnastym roku, a teraz już nie. Dzisiaj mamy N F T, które świetnie sobie radzą na ostatnim hypie. CryptoSlate mówi nam o tym, że mamy do czynienia, przynajmniej na Malcie, pierwszą komercyjną implementacją dla asystenta A I opartego na blockchainie V I O T. Tak się nazywa ten blockchain i dzięki temu mają tutaj partnerstwo też z belgijską siecią detaliczną. Jeżeli mieszkacie w Belgii, pewnie znacie Ten sklep, Supra Bazar, więc integracja, która ma zostać w pełni wdrożona do trzeciego kwartału dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, rozpocznie się od projektu Proof of Concept integracji z platformą internetową Supra Bazar B A. Następnie nastąpi pilotażowe wdrożenie inteligentnego wirtualnego asystenta opartego na łańcuchu bloków Suprabazar, po którym nastąpi wewnętrzne testy i testy użytkowników końcowych. Po pomyślnym zakończeniu fazy testów wewnętrznych Suprabazar rozpocznie pełne uruchomienie programu dla ogółu społeczeństwa. Intencją Suprabazar jest zwiększenie sprzedaży online i polepszenie komfortu użytkownika przy pomocy asystenta sprzedaży i obsługi klienta V I O T. To rozwiązanie Voice Commerce będzie spersonalizowane dla sieci detalicznej i umożliwi swoim klientom dokonywanie zakupów za pomocą głosu zarówno w istniejących kanałach cyfrowych Suprabazar, jak i w nowych inteligentnym kanale obsługi klienta mobilnego. Mamy Elona Muska, który znowuż shilluje Dogecoina. Ponownie napisał na Twitterze o nim Doge is e-God. Zobaczcie, dokładnie tutaj mamy tą nazwę. Wydaje się, że Musk dobrze się bawi, przypominając kryptowalutę o swojej ulubionej kryptowalucie Doge, która pierwotnie została wymyślona jako żart, a teraz stała się ulubioną monetą Muska. Kryptowaluta ludu, jak nazwał ją na początku tego roku. Napisał również na Twitterze, że Dogecoin może być przyszłą walutą Ziemi. Jego dwugodzinne tweety mówią o Doge, pisane od tyłu jako e-God. Więc mimo tego, że S E C bada Muska, on nadal sobie tutaj świetnie radzi na Twitterze. I Ripple wygrywa małą wojnę w tym całym pozwie S E C. Akurat tutaj mamy pokłosie tego, co się stało, więc sąd odrzucił prośbę Tetragona o umorzenie środków od Ripple z powodu pozwu prawnego S E C, w którym X R P jest zabezpieczeniem. Ripple odniosło legalne zwycięstwo, gdy sąd w Delaware Chancery Court odrzucił prośbę o Tetragon i wykupienie inwestycji od Ripple Labs, jak donosi Bloomberg. Jak donosi U Today, wcześniej Tetragon Financial Group przeprowadziła rundę finansowania serii C dla Ripple i pomogła gigantowi blockchain zebrać dwieście milionów dolarów pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku. Sam Tetragon ma siedzibę w Wielkiej Brytanii, zarządza kapitałem dwa przecinek trzy miliarda dolarów i jest największym udziałowcem Ripple, także widzimy, że też jest poważna firma. Jednak sąd orzekł, że dopóki sprawa S E C nie zostanie rozstrzygnięta, rzeczywisty status X R P pozostaje wątpliwy. Firma Glassnode zajmująca się analizą kryptowalut opublikowała wykres pokazujący, że przekonanie do hodlingu pozostawało wysokie nawet podczas ostatnich spadków. Tutaj pokazują ten wykres w momencie, kiedy zejdziemy poniżej jednego. Najczęściej nam to mówi o tym, że no, ludzie raczej nie hodlują, tak jak do tej pory, a my tutaj odparliśmy to i nie zeszliśmy poniżej jednego. Wskazuje to, że ci, którzy kupili bitcoina w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, trzymali go pomimo korekty. Co za tym idzie, zainteresowanie przedsiębiorstw jest duże, a niedawni nabywcy trzymają się bitcoina. To, co przesunie cenę bitcoina powyżej pięćdziesiąt dwa i pół tysiąca, jest w tej chwili wielkim pytaniem. Czyli musimy zwrócić uwagę na te pięćdziesiąt dwa i pół tysiąca tak naprawdę. Jeżeli wyjdziemy poza, tą granicę, wtedy możemy liczyć na kolejne zyski i może atak na all time high. Crypto Potato i mamy nowy raport Bloomberga. Bitcoin może przekroczyć sto tysięcy dolarów, ponieważ instytucje i korporacje wolą jego cyfrową ograniczoną podaż lepiej niż złoto. Bitcoin nadal przyciąga więcej środków wcześniej ulokowanych w złocie, obligacjach i akcjach, powiedział Bloomberg w swoim najnowszym raporcie dotyczącym kryptowalut. W artykule przewidziano sto tysięcy jako następny możliwy próg cenowy, jednocześnie wskazując, że B T C rozpoczął proces zastępowania złota jako wybranego zabezpieczenia. A więc proces zastępowania złota bitcoinami w portfelach nabiera tempa i widzimy, że ryzyko jest bardziej podobne. W dokumencie podkreślono rok dwa tysiące dwudziesty jako przełomowy rok B T C dla inwestorów instytucjonalnych i korporacji, ponieważ kryptowaluta zyskała legitymację przy malejącej zmienności w porównaniu z odwrotną wartością większości aktywów. Więc widzicie sami, Bloomberg twierdzi, że sto tysięcy dolarów jest już za rogiem. No, ten róg można ewentualnie przestawić do końca tego roku. Aktualizacja w celu zmniejszenia podaży Ethereum ma datę premiery. E I P jeden pięć pięć dziewięć zostanie uruchomiony w lipcu. Niektórzy uważają, że spowoduje to wzrost ceny Ethereum, ale wielu górników nie jest z tego zadowolonych. Ethereum otrzyma w lipcu poważną aktualizację, zmienia sposób działania opłat transakcyjnych. Wielu górników, którzy pomagają zabezpieczyć sieć i są za to wynagradzani, nie jest zadowolonych. No i o tym już mówiliśmy od dawien dawna, że to będzie jeden z zgrzytów, które na pewno tutaj wystąpią. Co górnicy na to, jeżeli na przykład Ethereum chce przejść na Proof of Stake? Czy kura, która zło-, znosi złote jajka, w tym przypadku będzie kurą, która wytworzy nam hard forka na starych zasadach, <laughs> który rozpocznie się od górników, czy po prostu wszyscy jednogłośnie przejdą na Ethereum dwa zero. Propozycja ta ogranicza zmienność opłat transakcyjnych poprzez spalanie opłat uiszczanych w Ethereum zamiast płacenia górnikom. Chociaż górnicy stracą pieniądze, analitycy uważają, że aktualizacja może podnieść cenę Ethereum i sprawić, że będzie tańszy w użyciu. Tańszy w użyciu, a niekoniecznie to będzie interesować górników, tak? To E I P jeden pięć pięć dziewięć zmienia sposób, w jaki użytkownicy płacą opłaty transakcyjne w Ethereum. Obecnie górnikom pobierane są opłaty za przetwarzanie transakcji. Koszt tych opłat zależy od podaży górników i zapotrzebowania na nich użytkowników. Jeśli w sieci pojawi się wąskie gardło, górnicy mogą naliczać lichwiarskie stawki, ponad dwadzieścia dolarów za transakcję. No wiemy, jak to działa czasami, tak? CryptoKitties, mieliśmy przykład tego z dwa tysiące siedemnastego roku czy osiemnastego i dzisiaj E I P jeden pięć pięć dziewięć zastąpiłby istniejący obecnie system aukcji podaży popytu standardową stawką z całej sieci, czyli standardowa stawka. Opłata zwana base fee rosłaby, gdy rynek jest zajęty, bardziej tutaj przepełniony i spada, gdy jest ciszej na oczywiście tym rynku. Zasadnicza różnica polega na tym, że opłata jest ustalana przez sieć i zmieniana przez spalanie Ethereum. E I P jeden pięć pięć dziewięć oznacza, że górnicy nie ustalają stawek. Sieć tak, a opłaty transakcyjne nie trafiają do górników, są po prostu spalane. Czy E I P jeden pięć pięć dziewięć jest dobre dla Ethereum? Tim Ogilvie, dyrektor generalny firmy infrastrukturalnej Ethereum Staked, powiedział Decrypt, że prawdopodobnie będzie to pozytywnie wpływać na długoterminową cenę Ethereum. Niższe i bardziej przewidywalne opłaty za gaz, powiedziały, oznacza to, że Ethereum, uwaga, uwaga, Ethereum nie jest tylko dla bogatych. <laughs> Zachęcając ludzi do budowy i korzystania z sieci, bo wtedy i osoby z kraju trzeciego świata mogłyby sobie pozwolić na, powiedzmy, koszt transferu. Nie tak jak dzisiaj mam dwadzieścia, dziesięć dolarów i nazywamy to oczywiście systemem dla każdego. Ogilvie powiedział Decrypt w zeszłym miesiącu, że spalanie również podniosłoby cenę, ponieważ sprawia, że Ethereum jest rzadsze, zamiast rozdzielać opłaty na górników, Ethereum przepadłoby na dobre. No ale posłuchajmy też drugiej strony, strajk górników, czy jest gdzieś tutaj w zasięgu? Dwóch z trzech największych górników Ethereum jest wściekłych, że tak naprawdę ta aktualizacja może nadejść. Sparkpool, pula wydobywcza, która kontroluje dwadzieścia sześć procent hash rate'u, sprzeciwia się aktualizacji, podobnie jak Ethermine kropka org, która kontroluje dwadzieścia jeden przecinek osiem procent też hash rate'u. Flexpool, mały mining pool Ethereum, jest sprzeczny z propozycją, powiedział zupełnie inaczej. Fajnie to podkreślili, zobrazowali. Zamiast dawać kelnerowi napiwek, po prostu spalasz go przed nim, śmiejąc się z niego, prosto w oczy. F dwa Pool, który kontroluje jedenaście przecinek cztery wskaźnika mieszania, już obsługuje E I P. Nie sądzę, aby górnicy byli tutaj długoterminowymi zwycięzcami. Myślę, że będą walczyć, ale myślę, że na dłuższą metę będą przegranymi, powiedział Ogilvie. Ethereum dwa zero, długo oczekiwana aktualizacja Ethereum, zmienia łańcuch bloków z mechanizmu konsensusu opartego na dowodzie pracy, czyli mamy Proof of Work na Proof of Stake. Pierwsza nagradza górników za przetwarzanie transakcji, druga nagradza osoby, które posiadają dużo Ethereum. A więc no, jesteśmy tutaj blisko jakiejś, można powiedzieć, wojenki, która może być w niedalekiej przyszłości na Ethereum. Cointelegraph dziewięćdziesiąt dziewięć procent zniknęło w sześćdziesiąt sekund, jak przedsiębiorca Polkadot mógł rozbić kontrakty terminowe D O T. Kontrakty terminowe na Polkadot na Binance spadło o dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent, potencjalnie generując zysk w wysokości osiem przecinek trzy miliona dolarów dla tradera, gdyby zastosowali tę sprytną strategię. piątego marca firma Polkadot doświadczyła błyskawicznego załamania na Binance Perpetual Futures, w wyniku czego obrót kontraktu wynosił zaledwie dwadzieścia centów, chociaż mógł być to uczciwy błąd w handlu grubym palcem, wiele wskaźników wskazuje na planowany atak. Chociaż prawdopodobnie nigdy nie pojawią się żadne twarde dowody, otwarty wzrost zainteresowania zaledwie dwadzieścia cztery godziny przed wydarzeniem Wskazuje, że atakujący mógł wygenerować zysk w wysokości osiem przecinek trzy miliona dolarów, manipulując dopasowanym silnikiem Binance. Jak pokazano powyżej, podczas trzyminutowej świecy w obrocie handlowano kontraktami D O T o wartości dwudziestu milionów dolarów. Chociaż szybki ruch spadkowy był dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent, gwałtownym załamaniem nie spowodował on kaskadowych likwidacji. Likwidacje kontraktów terminowych są obliczane na podstawie ceny giełd spot, zatem błyskawiczny krach wyłącznie na cenach kontraktów futures nie miałby wpływu na większość traderów. Według Binance indeks cen to zbiór cen z głównych giełd kasowych ważonych ich względną wielkością, dlatego nie mieliśmy tutaj tych kaskadowych likwidacji, a zgodnie z witryną wsparcia Binance cena indeksu kontraktów futures z marginesem monet Polkadot składa się z Krakena dot do dolara, Binance dot do dolara, Binance dot do B T C, O K X dot do B T C i Huobi dot do B T C. Czyli na proste rozumowanie mieliśmy flash crash na właśnie tej giełdzie, gdzie ta cena na chwilę taka była, ale na szczęście nie zaważyło to na likwidacji pozycji. Na pewno z przejścia na Ethereum dwa zero ucieszą się też inne osoby. Te, które potężnie grają w gry, które potrzebują kart graficznych, a takowych nie mają, bo wydobywanie Ethereum powoduje niedobor laptopów nawet do gier ostatnio. Laptopy do gier odnotowują niedobory, dlatego że, e, rosnąca rentowność wydobycia Ethereum jest na najwyższym poziomie. Zobaczcie, jak laptopy działają i wydobywają, e, oczywiście Ethereum w tym przypadku. Więc popyt na wysokiej klasy laptopy gwałtownie wzrósł wraz z rentownością wydobycia Ethereum. W zeszłym miesiącu górnicy zaczęli zarabiać nawet trzy i pół miliona dolarów za godzinę, a w lutym w Chinach zauważono farmę górniczą pełną najnowszych modeli laptopów. Wiemy, że Nvidia próbuje walczyć jeszcze tutaj z, e, no, tymi użytkownikami, bo też osłabiają hash rate manualnie na swoich kartach trzy tysiące sześćdziesiąt i to posunięcie może jednak pobudzić jeszcze większy popyt na bardzo poszukiwane laptopy, ponieważ nie mają takich ograniczeń, więc mogą mieć w niedalekiej przyszłości. Mając to na uwadze, cięcie hash rate może wkrótce stać się nową normą. Plotka głosi, że R T X trzy tysiące osiemdziesiąt Ti Nvidia będzie miał te same ograniczenia wydobywcze, ale jego specyfikacje nie zostały jeszcze wydane. Także miejcie to na uwadze, że laptopy, jak chcecie z górnej półki, to teraz, bo za chwilę może ich nie być, chyba że hmm, Ethereum dwa zero nadejdzie szybciej niż myślimy. Ripple podpisał piętnaście nowych umów z bankami pomimo pozwu S E C. Zobaczcie, jak sobie świetnie radzą. Z instytucjami bankowymi na całym świecie, odkąd został pozwany przez amerykańską giełdę, dyrektor naczelny twierdzi, że firma blockchain była w stanie rozszerzyć swoją działalność w krajach azjatyckich, czyli nie w Europie, dzięki oczywiście tutaj kolejnym, e, no, partnerstwom. Mogliśmy nadal rozwijać działalność w Azji, Japonii, ponieważ na tych rynkach uzyskaliśmy przejrzystość regulacyjną. Po tym jak X R P został naruszony przez pozew S E C, Japońska Agencja Usług Finansowych wyjaśniła, że nie postrzega tokena jako securities, więc wszystko zależy od outcome'u, jak to często mówimy, czyli finalizacji tej sprawy pomiędzy S E C a Ripple. Co tutaj się wydarzy, będziemy wiedzieć, ale mimo tych wiadomości widzimy, że poza Stanami Zjednoczonymi nadal radzą sobie świetnie. Ampleforth usuwa możliwość aktualizacji, decentralizuje się w społeczność. Zespół Ampleforth robi duży krok w kierunku decentralizacji, usuwając kontrolę nad kontraktem na token i przekazując protokół w ręce swojej społeczności. No to jest bardzo dobry pomysł, nawet wypadałoby tak zrobić od samego początku, bo DeFi powinniśmy wiedzieć o tym, że kształtuje się decentralizacją, czyli zdecentralizowane finanse. Jeżeli tworzymy go w taki sposób, że oddajemy tutaj społeczności i nie ma możliwości, powiedzmy, w przyszłości aktualizacji albo czegokolwiek w tym przypadku dorobienia, tak jak mieliśmy to ostatnio przy protokole Paid, gdzie niektórzy myślą, że właśnie ten protokół Paid miał taką funkcję aktualizacji lub zmiany w kodzie i dzięki temu wykorzystano to, a Paid stracił siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent, bo ktoś sobie jawnie wytworzył kolejne tokeny, tak? I potem je spuścił na Uniswapie sześć minut później. Więc na pewno to jest dobra decyzja dla tych projektów DeFi. Coś jak, można powiedzieć, nawet ten Hex, który na samym początku wypuścił kod, puścił go w eter i nie mają nad nim kontroli. To jest jeszcze, e, można powiedzieć, tutaj sensowne. Tak jak tutaj mamy Ampleforth, który też próbuje zrobić w ten sam sposób. Projekt wykonał kolejny krok na drodze do przekazania protokołów w ręce społeczności. Ponad trzydzieści tysięcy aktywnych portfeli Ample. Ampleforth jest oficjalnie odporny na cenzurę i nie można go zmienić bez zgody społeczności. John McAfee oskarżony o programy P O M P, czyli pompujące projekty kryptograficzne i airdropy, nielegalną promocję I C O, więc mimo tego, że już gdzieś tam jest w custody, czyli gdzieś przesiaduje sobie pan John McAfee wewnątrz jakiegoś więzienia, czy, czy oczekując po prostu na kolejne sprawy sądowe. Właśnie tutaj mamy południowy dystrykt Nowego Jorku i zarzuty związane z kryptowalutami według biura prokuratora U S A dla właśnie tej dzielnicy południowej. Zarzuty obejmują spisek mający na celu popełnienie oszustwa związanego z papierami wartościowymi, spisek dotyczący oszustwa elektronicznego, spisek dotyczący prania pieniędzy w związku z jego przedsięwzięciem związanym z kryptowalutą McAfee Team. Jimmy Watson, doradca wykonawczy zespołu McAfee, również został postawiony w stan oskarżenia. Organy ścigania aresztowały go zeszłej nocy w Teksasie. W międzyczasie McAfee jest obecnie przetrzymywany w Hiszpanii. O, teraz przynajmniej wiemy gdzie, na podstawie odrębnych zarzutów, czyli to są odrębne zarzuty uchylania się od płacenia podatków, ale pewnie tutaj będzie złożony wniosek o ekstradycję. Pamiętajmy też, że McAfee i Watsonowi grozi kara więzienia, ponieważ każdy akt oskarżenia grozi maksymalnym wyrokiem co najmniej pięciu lat. Niosą również możliwe kary finansowe. Więc w równoległym pozwie C F T C złożyła w piątek pozew przeciwko McAfee i Watsonowi w związku z rzekomymi programami typu Pump and Dump, a S E C wniósł już sprawę cywilną przeciwko McAfee, domagając się rozwiązania sprawy i kar cywilnych związanych z jego działalnością I C O. No, widocznie ma bogatą kartotekę pan John McAfee.
No i wiemy, kim była ta osoba w dwa tysiące osiemnastym roku, co promowała, no i ile osób się przejechało pewnie na tej osobie. Taka kokietka, powiedzmy, krypto. O. Sam pozwany wyraził swoją opinię na, tych, na temat tych zarzutów S E C i oznacza je jako przesadzone. Wyjaśnił, w jaki sposób i on, i jego zespół wybrali monety do promowania na swojej stronie na Twitterze od dwa tysiące siedemnastego roku do dwa tysiące dziewiętnastego. Według niego oceniali każdą monetę, opierając się na opinii zespołu zarządzającego, biznesplanach i potencjalnie monety. Dodaje, że załamanie rynku altcoinów nie można było przewidzieć. Dlatego oni się tylko tutaj zajmowali tym, że przekazywali swoją opinię. A nawet kiedy wszystkie te altcoiny się zawaliły, pionier antywirusów kontynuuje, nigdy nie sprzedał ani jednej monety z tych, które otrzymał w ramach płatności. Najbardziej znaną kryptowalutą obsługiwaną przez McAfee był Docademic M T C, który obecnie zajmuje tysiąc trzysta dwudzieste miejsce na CoinMarketCap i kosztuje, wow, bagatela jedną chyba piątą centa tak naprawdę. Więc widzimy, że no, jemu tutaj nie w strach to, co się dzieje z S E C, troszeczkę to jest nadwyraz. I do tego mamy jego, jego cytat. Przykładem mojej wiary w promowanie przeze mnie monety jest Docademic, moneta, którą promowałem najbardziej, nawet gdybym się rozbił, trzymałem każdą przydzieloną mi monetę. Nigdy nie sprzedałem ani jednej monety, wierzyłem w firmę do samego końca. Tak, możemy się z tym zgodzić, tylko z drugiej strony pamiętajmy, że za jeden deal, nie pamiętam z jaką to był firmą, czy to był projekt z Chin, dostał pięć milionów dolarów, tylko za to, że nagłośnił tą sprawę na Twitterze. A to, że niektóre z nich chwilę później już nie były aktywne albo nie do-, dowiózł tego, co miał dowieść, no to mógłby sobie przytrzymać nawet miliony tych kryptowalut. Najwięcej kolega zarabiał właśnie na, e, Twitterze po tym, jak miał tylko coś napomknąć, jak to często mówimy, e, w naszym żargonie, tak żeby to wyszło dalej. E, a co wy z tym zrobicie, to już zależy od was. Teraz ma głównie zarzuty o pranie pieniędzy, oszustwa związane z papierami wartościowymi i oszustwa bankowe. Także tutaj S E C nie tylko mówi o tym promowaniu, ale też inne oszustwa. A w komunikacie prasowym opublikowanym przez Departament Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych stwierdzono, że firma McAfee wykorzystała dwa rodzaje oszukańczych schematów na Twitterze. Pierwszą z nich było właśnie pompowanie i wrzucanie pojedynczych monet na swoje konto na Twitterze, a drugim była promocja pierwszych ofert monet nagradzanych ukrytymi rekompensatami wypłacanymi tych samych monetach z I C O. No i tutaj okej, on powiedział, że tych z I C O nie sprzedał, no ale pamiętajmy, że dostawał w zupełnie inny sposób też pieniądze za promowanie tych projektów na Twitterze. No i jeszcze zakład mu pozostał, nie wiem, czy pamiętacie ten zakład o to, że zje swoje przynarodzenie, jeżeli Bitcoin nie będzie kosztował ile?
no parę groszy. I chyba też przegrał ten zakup. Cena akcji Tesli spadła o ile? trzydzieści procent od początku ich inwestycji w Bitcoina, więc w tym przypadku zastanawiałem się, co, co następni, jacy następni, czy to będzie Netflix, Apple, czy będą ich naśladować, wiedząc, że akcje ich teraz Tesli spadły, czy to jest po prostu związane z tym, że mamy tako, taki klimat na rynku akcji. Teraz miliarder bitcoinowy Tim Draper zasugerował, że zarówno Apple, jak i Netflix mogą podążyć za Teslą w Bitcoinie, ostrzegając, że obawy o inflację popchną firmę w kierunku Bitcoina. Apple ma dużo gotówki, jeśli czegoś za to nie kupią, ich udziałowcy w naturalny sposób obniżą wartość tego aktywa w ciągu najbliższych trzech lub czterech lat, ponieważ tyle wydrukowaliśmy, powiedział Draper. Zgodnie z najnowszym raportem o dochodach Apple ma prawie dwieście miliardów dolarów w gotówce w kasie. Jest to największy stos gotówki ze wszystkich amerykańskich spółek giełdowych, a producent iPhone'a nie odpowiedział na prośbę o komentarz, gdy zapytano, czy mógłby rozważyć zakup bitcoinów. No wiadomo, dowiemy się raczej po fakcie, jeżeli miałby być taki zakup. No i jeszcze mamy Netflixa, bo tutaj Reed Hastings, już o tym mówiliśmy, jest też zainteresowany kreatywnym myśleniem, więc to kreatywne myślenie może go doprowadzić do decyzji o zakupie Bitcoina. No zobaczymy, czy faktycznie tak będzie, no ale na razie widzimy, że czerwono nam się robi pomału już na rynkach akcji. Miejmy nadzieję, że Bitcoin nie podąży za nimi. Okej, w takim bądź razie ja już tutaj um, zakończę na dzisiaj audycję. Chciałem jeszcze wam powiedzieć o, o tym, dlaczego inwestorzy instytucjonalni inwestują sześćdziesiąt do czterdziestu w portfolio. Powiedzmy sześćdziesiąt to są rynek akcji, czterdzieści to jest rynek obligacji skarbowych, to się łączy z tym, co jest dzisiaj, ale przesunę to na kolejną audycję, bo nie będę przeskakiwał tutaj pomiędzy młotem udarowym a tłumaczeniem pewnej audycji, bo to wtedy nie będzie miało największego sensu i wrócimy do tego prawdopodobnie w niedzielę przy audycji lub jak będę miał analizę techniczną związaną z CryptoCrew, jeżeli on wyjdzie z krótką audycją, wtedy wcisnę właśnie to o tych obligacjach skarbowych, bo to jest bardzo ważne, dlaczego e, na przykład firmy, instytucje wybierają dzisiaj obligacje skarbowe, a nie akcje i że to może być taki ich stablecoin na, powiedzmy, w razie W krachu na, na giełdzie. A to jest ważne, bo też może to nam dać znać o kierunku Bitcoina. Także mamy to. Mam nadzieję, że ta sobota i niedziela będzie dla Was naprawdę bardzo ciekawa. Sprawdźmy jeszcze na sam koniec, ile mamy na Siepomaga. Prawie pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Zobaczcie, osiemset szesnaście osób wsparło. A słucha nas czasami po dwa pięć tysięcy osób. Jeżeli każda z nich wsparłaby dzisiaj tak naprawdę rycerza Mikołaja, nawet pięć złotych, nawet trzy złote, to dzisiaj byśmy mieli już full, moglibyśmy zamknąć tą skarbonę, wysłać, oczywiście to jest automatycznie wysłanie, ale dziękujemy i tak tym osiemset szesnastu osobom, że się udało i zobaczcie, trzydzieści pięć minut temu, jedna godzina temu, nadal anonimowi pomagacze, Wojtek też tutaj dodał i inne osoby, także dzięki, że się dzielicie. Pamiętajcie, że dobro zawsze wraca, zawsze. Jedyną rzeczą, którą można dodać wtedy na pewno też, Kiedy nie oczekujemy tego, że to dobro kiedykolwiek do nas wróci, bo tak działa ten świat. Także dzięki za to. Przypominam jeszcze o trwającej promocji dziesięć dni na dwupaka. Książka drukowana razem z audiobookiem za osiemdziesiąt dziewięć złotych. Normalnie każdy jeden z nich kosztuje sześćdziesiąt dziewięć i sześćdziesiąt dziewięć. To jest duża przecena, a na pewno audiobook uwieńczony tą książką, gdzie mamy tam wykresy, a po to jest to zrobione, żeby te wykresy obejrzeć, bo na audiobooku, nie wiem, jakbym musiał chyba je tłumaczyć dodatkowo, no to macie taką po prostu opcję. Jeszcze przez dziesięć dni. Życzę Wam jeszcze raz wspaniałego weekendu. Zobaczę, czy będę na dzielni i wtedy prawdopodobnie przetłumaczę Crypto Crew, jeżeli wyjdzie dzisiaj wieczorem. Jeżeli mi nie będzie, to w niedzielę wieczorem. Także zapraszam na, na oryginał. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.